Siemano, witamy na kolejnej wyprawie.
Tym razem z okazji długiego weekendu wybraliśmy się na wczasy.
I zrobiliśmy to jak to zawsze w naszym stylu, czyli wybraliśmy opuszczony ośrodek.
Zapraszamy.
Uruchomcie wyobraźnię i przypomnijcie sobie jedną z kolonii, na jakiej jeździliście, będąc dziećmi. Właśnie takie miejsce udało nam się znaleźć. A konkretnie to dwa. Znajdujemy się w opuszczonych ośrodkach wczasowych za czasów P R L. Kiedyś tutaj wysyłano na wakacje pracowników różnych polskich zakładów, a kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce upadł komunizm, miejsca te wypełniły się dziećmi. Dzięki temu, że obydwa obiekty znajdują się na uboczu i w lesie, to do dziś dnia można tutaj znaleźć wiele ciekawych przedmiotów. Między innymi magazyny z zastawami do jedzenia, spiżarnie pełne przetworów, czy w pełni wyposażone pokoje z łóżkami piętrowymi. Nie przedłużajmy jednak tego wstępu i udajmy się na eksplorację pierwszego miejsca.
To panie kierowniku, gdzie ten klucz jest? Większość budynków znajdujących się dookoła jest zrobionych z drewna i ogólnie znajdujemy się w lesie. A wiadomo, tam gdzie są wczasy, tam są ogniska, tam gdzie jest ognisko, tam jest ryzyko pożaru. I teraz znajdujemy się przy zbiorniku przeciwpożarowym, czyli w wypadku wystąpienia pożaru lub jakiegokolwiek zagrożenia mamy miejsce, z którego możemy czerpać wodę i ratować sytuację.
Przy zbiorniku czerpania wody znaleźliśmy również wiadra. Co ciekawe, warto zwrócić uwagę na ich kształt. Wyglądały w ten sposób, sądzę dlatego, żeby ich nie stawiać normalnie na ziemi, tylko iść do zbiornika, złapać wodę, pobiec do palącego się obiektu i go ugasić. Jak tak parę osób dzia- jak tak parę osób działa, to jest na pewno dużo szybciej.
Ty, tu będą toalety.
<laughs> No dobra.
A to nie wejdziemy.
Spadaj.
Zwróćcie uwagę, że domki są oddzielnie, a oddzielnie są toalety. Czyli rezydujący tutaj ludzie yy, mieli po prostu <laughs> na piechotkę do wychodka.
A teraz wyobraźmy sobie siódma rano, człowiek potrzebuje wypić kawy, idzie za potrzebą, a to trzydzieści osób.
Dokładnie. <laughs> Genzi, zobacz, jak tutaj jest dużo pościeli.
I nie tylko, i generalnie tak jakby wszystkie książki z ośrodka, to jakby skoro tam była świetlica, to pewnie była biblioteka. Nawet są karty biblioteczne i pewnie tutaj składowisko zrobili.
Miód pszczeli z tegorocznych zbiorów, akacjowy. To nektar życia, posiada duże walory smakowo-lecznicze. Pół litra czternaście złotych. Drzwiczki, może otwarte.
Czajniki. Fajnie to wygląda.
O, chłopaki są chyba z drugiej strony.
O.
<laughs> No cześć. Tu są chyba ten, yy, naczynia, tak?
No.
No, ale najlepsze jest to, że wygląda tak, jakbyś to umył, to normalnie mógłbyś sobie, wiesz, na stole położyć.
Aha.
No taka prawda. Zobacz, jakie fajne te czajniki.
Po rozeznaniu się w terenie i publicznych toaletach przyszedł czas, aby mocniej zagłębić się w tajemnicę tego miejsca. Podstawowym obiektem na każdej kolonii była stołówka i świetlica, więc i tutaj nie mogło takich zabraknąć. Pamiętacie, jak oczekiwało się w kolejce do okienka po słodkie pierogi albo jak nie chciało się jeść szpinaku, a po obiedzie grało się w ping-ponga? Tutejsza stołówka i kuchnia niczym nie odbiegają od tej z wyobraźni, kiedy właśnie myślimy o kolonii.
To jest chłodnia chyba.
No.
Nara. Lodówki czynne siódma dwudziesta druga, nie ma. No dobra.
A jakbym klaustrofobii dostał?
Pantenol.
To jest pantenol na, na oparzenia, no.
No, oparzenia.
A pamiętacie zapałki z czarnym kotem?
A takie chyba możesz ciągle kupić, czy nie?
Zapałki z czarnym kotem?
Tylko to taka oldschoolowa jeszcze paczka jest.
Black Cat.
Wiesz, jak się na wczasy jeździło, to terma.
Dowiedzieliśmy.
Tutaj z boku jest taki piecyk kaflowy, jak się kiedyś w łazienkach miało.
Aha, a ten, a strój pamiętasz, jak miały panie? To nawet, no tutaj jest, wisi.
Tak, taki... A!
<laughs> Nawet w szkołach, jak wydawały na stołówkach jedzonko.
Kit budowlany.
Tak, i jeszcze...
Kit budowlany <laughs> w kuchni.
No.
Pamiętam, że u siebie w mieszkaniu też miałem takie coś. I zawsze jak się go odpalało, to było takie fu.
No, ja zawsze... Pamiętam, zawsze się bałem odpalać za dzieciaka, to bo to się odkręcało. Szedł iskrownik.
Tak, tak. I iskrownik szedł, tak.
Jak za dużo gazu wzięło, to wiesz.
Aż się cała ta obudowa trzęsła, no.
Ej, mieliście Rubina kiedyś?
No, to może znaczy rodzice mieli.
No.
Niektórzy z was może mieli taki sprzęcik w domu. No teraz to mamy plazmy pięćdziesiąt pięć cali, to takie minimum w salonach. No oczywiście się śmieję. Ale kiedyś było tak, całe osiedle się schodziło, żeby oglądać wiadomości, czy potem dzieci bajki.
Albo mecz.
Albo mecz. No ale zwiedzajmy dalej. Jest sygnał?
Nie ma takiego numeru.
No nie ma takiego numeru.
Zobacz, w jakim dobrym stanie to są. Nawet zapasowe korki jeszcze zostały.
Tam może nie pchaj łapy, bo nie wiadomo, czy to jeszcze nie jest pod prądem.
Elektryka prąd nie tyka.
Elektryka prąd nie tylko. Udostępniłeś już tego posta na profilu?
Halo? No właśnie kończę.
L T E masz tutaj w lesie?
Halo?
Nasz entuzjazm przekuwamy w twórczą pracę. Takie typ, ty, typowo P R L-owskie, co? Tekścik.
Hasła.
Tak, nawet jak jesteś na wczasach, żebyś przypadkiem nie zapomniał.
Propagandowe hasła.
Dokładnie. To co, wbijamy na kawkę?
Chodź.
Do szałasu?
Najwyższy czas.
Pokemony. Byliście kiedyś na kolonii?
Byłem tak bardzo wczesna podstawówka. W sumie w podobnym ośrodku, tylko w górach.
Dokładnie, ide identyko, co nie? Było wszystko robione na jedno kopyto.
Na jedną modłę, no. Wszystko podobnie wyglądało.
No ale tak jak taki był system wtedy u nas, no.
To ale tak jak się śmieliśmy, że to naprawdę się dzieciństwo przypomina. Nawet te, nawet te nieszczęsne Pokemony co tu leżą.
Prawda?
Czy jak chodzisz do takiej stołówy, to od razu sobie wyobrażasz taką panią z siatką na głowie, z chochlą.
To ciocie były zawsze.
Ciocie, ciocie, no ciocie, ciocie, ciocie.
<laughs> Tak.
<laughs> Ciach! Dzięki zdolności teleportacji w postprodukcji tego filmu teleportowaliśmy się o dwa kilometry dalej do innego ośrodka. Co mniej więcej podobny, tylko jest zachowany w lepszym stanie. No ale nie przedłużajmy.
Tylko chodźmy.
Chodźmy eksplorować.
Trzeba zwiedzać. Żeby te huśtawki w lepszym stanie były jeszcze.
Fajnie to wygląda.
Pobujałbyś się jeszcze, co?
No.
<laughs> A teraz sobie wyobraź, że coś takiego jest na placu zabaw między blokami.
No.
Nigdy nie przejdzie, co? Za niebezpieczne.
Tylko wiesz, zaraz... Tylko właśnie żyjemy w nowym wspaniałym świecie, że tutaj dookoła by musiała być guma, olinowanie.
Tak, dokładnie.
E, wiesz, piętnaście tysięcy zasad B H P spełnionych. Bardziej przeraża, jak byłem młody, piękny i mały, to bym się przez coś takiego przecisnął.
Mały jesteś dalej.
Co?
Nic, nic. Drzwi udało się od strzała otworzyć. Jeszcze stoją krzesełka.
Zobaczcie. Patrz.
Słuchaj, jakby to wyczyścić i umeblować, to normalnie można mieszkać tu.
Kuba.
Czupa czupsy?
No.
To też okres młodości.
Stare polskie złote.
Pieniążki?
Tak.
Okres P R L-u to był taki czas, że nawet ludzie ubierali się podobnie, ze względu na to, że nie było zbyt dużo towaru i wszystko było na kartki. Dlatego robili takie rzeczy hurtowo i podejrzewam, że takich płaszczy to były miliony. I ludzie też chodzili.
I miliony ludzi w nich chodziły.
Tak.
Pamiętacie taką starą reklamę Polsilver? Lata dziewięćdziesiąte?
Jak ogolił głowę na łyso?
No, coś takiego.
To są jeszcze maszynki Polsilvera. Stara firma. Termometr?
Tak.
Działa jeszcze?
No, pokazuje na trochę powyżej zera.
Szukamy, szukamy wejścia.
Niespodzianka.
Szukamy. A tu okienko otwarte, dzień dobry.
Pigułki.
Ja nic nie chcę mówić, ale śpię u góry.
Norbert, Grzesiek, Sylwek.
Musiał najlepsze zaklepać.
Ja to wolę u dołu.
Góra zawsze była najlepsza.
Jak będzie ci się chciało siku, to będziesz biegać.
Ej, chodźcie zobaczyć górę. To wygląda jak pokoje dziecięce.
Gruby, skacz. Ale do góry, tak żeby się podciągnął.
Ja też myślałem, że on tam wejdzie. <laughs>
Nie, ja chciałem się rozejrzeć tylko, nie mam siły już na to.
Nie, no tak, tak.
Eee, tak, pokaż.
Nie wyszło, to trzeba coś powiedzieć, co nie? No i jak panowie wrażenia z dwóch miejsc? No w sumie to z jednego to tak blisko, że...
No, koło siebie nawet na piechotę parę minut jesteś.
No jakby nie patrzeć, dwa różne ośrodki.
Dwa różne ośrodki w spójnym klimacie, wszędzie P R L.
No i...
Klimacik taki, jaki powinien być, no.
No i takie nasze wczesne dzieciństwo, te lata dziewięćdziesiąte takie
Dokładnie.
Wszystko w lesie, dlatego cisza i spokój.
Nasza dzisiejsza przygoda dobiega końca. Jeżeli wam się podoba to, co robimy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, no i możecie zobaczyć jedne z ostatnich naszych przygód. Do zobaczenia na następnej wyprawie.